Hej, miły facet. Jeżeli <laughs> usłyszysz to od kobiety, no to już masz po kobiecie. Ja <laughs> przyznam się szczerze, że też usłyszałem wielokrotnie, o jaki ty jesteś zabawny, jaki ty jesteś miły. No i <laughs> to tak jakby powiedziałem, to już jest po wszystkim. <laughs> No, tak. Jeżeli jesteś miły, sympatyczny, jeżeli usłyszysz to od kobiety, która podoba ci się, która dla ciebie jest piękną kobietą, to 99% tego, że ona cię po prostu polubiła, jesteś fajnym kumplem, poklepie cię po ramieniu, ale za chwilę przyjedzie łobuz, który po prostu pokaże zupełnie gdzie indziej raki zimują. A ty będziesz dalej tym miłym kumplem, z którym będziecie sobie ładnie, <laughs> będziesz sobie ładnie z nią rozmawiał, ona ci się wyżali, będzie mówiła, jaki ty jesteś fajny. Wszystkim koleżankom będzie rozpowiadała, że no i Krzysiu, Krzysiu, ty to jesteś fajny, <laughs> naprawdę. Miły i w ogóle z nim to można pogadać o wszystkim, wiesz. Do koleżanki powie, no fajny, fajny jest, miły, no wiesz, no ale przecież on jest tylko miły. On jest tylko miły. Ja w nim nie widzę nic seksualnego, nie widzę nic, żadnych emocji. On jest taki dobry, on kurtkę przyniesie. Ja już prawie czasami, wiesz, on jako kolega to jest naprawdę super. Ale jeżeli <laughs> zadasz jej pytanie, czy nie chciałaby się z tobą związać, bo przecież jesteś taki super, taki miły. No nie, to jest tylko kolega. Nie słyszeliście kiedykolwiek czegoś takiego? To jest, zobaczcie, taki eksperyment sobie fajny. Jeżeli zobaczycie, że pewna kobieta, której zależy na was, będzie pytała o jakąkolwiek inną kobietę, ale bardzo, bardzo atrakcyjną. A ta kobieta, która pyta o nią, jest wami zafascynowana, to jeżeli powiecie o tej jej koleżance, która jest naprawdę piękna, że ona jest tylko miła i sympatyczna, to ona bardzo często będzie was ciągnęła za język. Ale dlaczego? Ale miła, ale jak? Żebyście powiedzieli, czy jest ładna. No bo jeżeli jest miła, sympatyczna, to bardzo często niestety tylko taką pozostanie. Miłą, sympatyczną, fajną, do poklepania po ramieniu. Bardzo fajne ćwiczonko, zastosujcie kiedyś. Zobaczcie, jak kobieta zareaguje. Badajcie jej wzrok, jej oddech, to jak na to reaguje. I pamiętajcie o jednej rzeczy. Jeżeli usłyszycie, że jesteście mili, to tacy pozostaniecie do końca życia w jej oczach. Hej.